Cześć kochani, tu Agata z Życie Cię Kocha. Co jeśli wszystko byłoby dobrze? Nie mam na myśli takiego dobrze, że inaczej, tak jak sobie wyobrażasz, jak powinno być, twoim zdaniem, tylko mam na myśli, że to, co jest, jest tak, jak ma być. Co jeśli? Czy nie kierowałbyś się wtedy bardziej tym, czego chcesz, zamiast kierowania się swoim strachem, albo że coś się złego wydarzy, albo że bez twojej interwencji coś dobrego się nie wydarzy? Co jeśli nie musiałbyś się bronić? Co jeśli jesteś bezpieczny? Co jeśli to, do czego zmierzasz, to jak ma być, już jest. Tylko przez właśnie tą naszą obronę, właśnie przez ten nasz strach, przez to nasze przyzwyczajenie, że jest źle, że coś muszę zmieniać, przyzwyczailiśmy się, że tak jest i przez to nie widzimy, że być może możemy więcej bez tego naszego strachu, z troszeczkę innym założeniem. Z założeniem, że dla mnie to, co widzę, to, co jest teraz, jest dobre. Że wdzięczność za to, co mam, da mi więcej niż obrona przed potencjalnymi rzeczami, które mogą się wydarzyć, jeśli czegoś nie zrobię. I doprowadzi mnie to bardziej do siebie niż do tego, czego tak naprawdę chcę uniknąć i przed czym się bronię. Co jeśli? Kocham Cię.